Do we even know who is this four chan person or website?
Wiemy, kim lub czym jest four chan? piętnaście lat temu byliśmy głupimi dzieciakami dzielącymi się żartami i memami w internecie. Ich nazwa pochodzi od sekretnej strony internetowej. four chan to były złe rzeczy, jakich nie zobaczylibyście gdzie indziej w internecie.
It was things that you would not see anywhere else online except for there. There's definitely a lot of stuff that was super edgy.
Niektóre były bardzo kontrowersyjne. Całkowita anonimowość pozwalała młodym ludziom dzielić się przemyśleniami i opiniami bez obaw, że zostaną osądzeni.
You just wanted another hit, viral imagery blasting in your eyeballs.
Chcesz to znowu poczuć, wiralowe obrazki biją po oczach.
You didn't want the party to stop.
Nie chcesz, żeby to się skończyło.
We started something and never intended it for it to end up this way.
To, co zapoczątkowaliśmy, nie miało się tak skończyć.
It did start to shift to people actually like trolling in real life.
Ale potem zaczęło się trollowanie ludzi w prawdziwym życiu.
If something drew the ire of Anonymous, it suffered.
Jeśli wkurzysz Anonymousa, ucierpisz. Witajcie, przywódcy Scjentologii. Anonymous postanowił, że wasza organizacja musi być zniszczona. Nadchodzimy.
What drives user base numbers and revenue is anger.
Liczbę użytkowników i dochody nakręca złość. Facebook czy Twitter zarabiają więcej, gdy ludzie są wkurzeni.
As the internet gets four chanified, it's easier than ever to make really dark, disgusting, or screwed up things, and they can let it spawn in that environment until it spreads everywhere.
Gdy internet jest four chanowany, łatwiej robić mroczne, odrażające lub popaprane rzeczy i rozprzestrzeniać je wszędzie. Wszyscy braliśmy udział w podkopywaniu rzeczywistości, ale nigdy nie chcieliśmy, żeby zmieniła się w żywą kreskówkę.
Spread the information.
Dziel się tą informacją, o to prosi nas QAnon.
That's what QAnon asks us to do. It's never happened in the history of the world.
Czegoś takiego nigdy nie było.
And it's all happening because of the internet.
To wszystko działo się dzięki internetowi.